W Międzyrzeckim Ośrodku Kultury trwa fascynujący czas ferii zimowych, który w tym roku odbywa się pod hasłem Ferie z Panem Kleksem. W ramach tego wydarzenia dzieci miały okazję uczestniczyć w warsztatach, które rozweselają i rozwijają kreatywność. Jednym z punktów programu były zajęcia w Miejskiej Bibliotece pod nazwą Lekcja Kleksografii. Warsztaty plastyczne prowadzone przez Katarzynę Giel pozwoliły uczestnikom na twórcze eksperymenty z farbami i wyobraźnią.
Warsztaty są skierowane dla najmłodszych, są to maluszki, przychodzą na zajęcia z rodzicami i razem wspólnie próbujemy uruchomić taką zabawę przez poznawanie kolorów, konsystencji farb. Farby są robione naturalne z mąki, wody i barwników spożywczych i bawimy się, wykorzystujemy do tego rzeczy, które mamy pod ręką jakby dostępne, czyli są to malowanie gąbeczki, patyczki do uszu, jakaś folia bąbelkowa, słomki i za pomocą tych różnych rzeczy nanosimy tutaj farby, żeby poznać i pobawić się. Najważniejsze, żeby pobawić się tymi kolorami. Mieliśmy też na początku taki obrazek w folii, gdzie tam dzieci mogą sobie po prostu przesuwać te farby pod folią i odkrywać, co tam pod tymi kolorami się kryje. Na początku wiadomo jest mała nieśmiałość, bo tutaj dopiero się poznajemy, a później wiadomo, farby idą w ruch, opatrzymy sobie później, jakie mamy ręce kolorowe i to jest właśnie fajnie, że tak się otwieramy na te zabawy.
Na zajęcia przychodziłam już tutaj wcześniej ze starszym synem i teraz właśnie są zajęcia też dla takich maluszków i postanowiłyśmy z córką też tutaj przyjść, żeby trochę miała kontaktu z dziećmi. I myślę, że takie zajęcia są właśnie super rozwijające, mogą tutaj spotkać rówieśników dzieci i spędzić fajnie czas w ferie. Ona lubi właśnie takie różne zabawy plastyczne, lubi tam się ubrudzić i dlatego myślę, że jej się tutaj podobało, bo mogła bez ograniczeń robić co chciała praktycznie. I fajnie się zaangażowała, wykonywała tutaj wszystkie polecenia, które pani Karolina tutaj dawała dzieciaczkom i fajnie się bawiła.
O zajęciach dowiedzieliśmy się ze strony internetowej, bo obserwujemy strony biblioteki i dla starszego syna zawsze szukaliśmy jakichś zajęć w ferie. On już wyrósł z tych zajęć, ale jest młodsze dziecko. Także zobaczyliśmy, że są takie zajęcia dla dwu-, trzylatków. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo są rozwojowe i naprawdę bardzo interesująco poprowadzone dla takich maluszków. Także bardzo się cieszymy, że takie w ogóle są ferie, zajęcia dla małych dzieci, nie tylko dla takich starszych, szkolnych, tylko też dla takich małych bąbli. <laughs> Dziecko było zainteresowane zajęciami, a w domu niekoniecznie lubi malować, także tutaj pomysły z tych warsztatów postaramy się przenieść też do domu. Na przykład z gąbeczką kuchenną. Cieszymy się, że mogliśmy czegoś spróbować nowego Z farbkami artystycznego, rozwijającego manualne zdolności.
Zajęcia stały się nie tylko czasem odpoczynku, ale również szansą na rozwój artystyczny i wspaniałą zabawę w towarzystwie rówieśników.